No wiadomo, Robert Kropiwnicki jest wam znany z tego, że facet ma 12 mieszkań i na 13 płacicie mu składkę. Za każdą przerwie między zdobywaniem kolejnych mieszkań zrobił doktorat z prawa. Wystarczy spojrzeć na Roberta Kropiwnickiego, patrzcie na niego. No to widzicie tę piękną, przepojoną mądrością twarz. Mianowicie pożegnaliśmy w tym tygodniu Roberta Kropiwnickiego. Znaczy pożegnaliśmy nie dlatego, że stało mu się coś złego. Przestał być wiceministrem skarbu, to znaczy teraz to się nazywa wiceministrem aktywów państwowych. Przestał nim być. Dalej jest tylko posłem. I teraz różne rzeczy przy tej okazji mówiono. No wiadomo, Robert Kropiwnicki jest wam znany z tego, że facet ma 12 mieszkań i na 13 płacicie mu składkę. Dobra, tak czy owak. Kropiwnicki ma 12 mieszkań, to wszyscy wiedzą, ale już nie jest wiceministrem i to jest trochę smutne. Natomiast mówiłem o tym wykształceniu. Otóż Robert Kropiwnicki według plotek miałby być bowiem niedługo sędzią Trybunału Konstytucyjnego. W tym Trybunale już jest coraz mniej ludzi. No więc ten Kropiwnicki, bo już o Pawłowicz skończyliśmy, więc ten Kropiwnicki ma być teraz sędzią Trybunału Konstytucyjnego. To znaczy może ma być, może nie ma być. Natomiast zabawny jest tutaj przypadek jego wykształcenia. Robert Kropiwnicki jest bowiem doktorem habilitowanym prawa, no, czyli profesorem w zasadzie. Naprawdę, brawo. Ale zrobił to, powiedziałbym, w sposób nieoczywisty. Otóż on w 2006 roku zrobił doktorat z prawa. No zdarza się, prawda? Powiecie, ambitny chłopak zrobił doktorat z prawa w roku 2006, wcześniej będąc z wykształcenia politologiem. Ale jakieś 10 lat później, czy tam trochę więcej, uwaga, został nawet magistrem prawa. Taką wziął kolejność. Najpierw zrobił doktorat, a później został magistrem. No można, można. Uzupełnił wykształcenie. I teraz tak. W zeszłym roku dostał nawet habilitację. I to jest przezabawna historia, bo wszyscy się z tego, no co tu gadać, podśmiewują. Dlaczego? Otóż jego promotorem, wielkim promotorem kariery akademickiej Roberta Kropiwnickiego jest nie kto inny jak pan profesor Chmaj. No i tak się złożyło, że profesor Chmaj ma swoją wielką kancelarię prawną, z której to kancelarii prawnej wszystkie spółki Skarbu Państwa chciałyby skorzystać. Nie wszystkie mogą, ale niektóre mogą. No i oczywiście złośliwcy z Platformy Obywatelskiej, niestety trzeba powiedzieć, tak, to z Platformy Obywatelskiej są tacy ludzie, którzy kolportują taką wersję wydarzeń, W której to wersji istnieje związek przyczynowo-skutkowy między tym, że kancelaria pana Chmaja zarabia w spółkach Skarbu Państwa, a pan Chmaj pomaga zdobyć wykształcenie, zdobyć habilitację, tytuł profesorski Robertowi Kropiwnickiemu. Otóż moim zdaniem jest to podłość, jest to potwarz. Ja chciałbym powiedzieć, że ja absolutnie się od takich rzeczy odcinam. To nie ma nic wspólnego. Wystarczy spojrzeć na Roberta Kropiwnickiego. Patrzcie na niego. No to widzicie tę piękną, przepojoną mądrością twarz. I od razu wiadomo, że te wszystkie plotki to jakieś bzdury są. Ten człowiek naprawdę zasługuje na wszelkie możliwe tytuły. Nawet tytuł magistra. Co dopiero tam profesora. Dobra.